I dziękujemy, dziękujemy Polsko, dziękujemy bardzo.
Ludzie są dobrzy! Polska jest piękna! Będzie dobrze!
Jesteście niesamowici. Po prostu no, dla nas wszystkich jest to wielki dzień, jest to dzień wielkiej zmiany, która następuje w Polsce. Nie odbyłaby się ona, gdyby nie powstała Trzecia Droga. I w pierwszej kolejności pragnę podziękować Szymonowi Hołowni za to, że wspólnie stworzyliśmy Trzecią Drogę. Szymon, dziękuję.
Trzecia Droga chciała i wiele na to wskazuje, że będzie kotwicą demokracji przez następne lata w Polsce. Udało nam się zrobić coś, co do tej pory wydawało się być w polskiej polityce niemożliwe. Współpracę, duet, koalicję, w której ludzie szanują się nawzajem. Ale dzisiaj najpierw najważniejsze słowa podziękowania trzeba skierować do tych, którzy po pierwsze trzecią drogę tworzą, do naszych działaczy, do tych setek tysięcy ludzi, którzy przez ostatnie tygodnie zdzierali buty, zdzierali gardła, chodzili od domu do domu, od człowieka do człowieka. Wielkie brawa dla was!
Dziękujemy wszystkim naszym wyborcom, dziękujemy tym wszystkim, którzy poszli zagłosować na kogokolwiek. W szczególności dziękujemy wyborcom Trzeciej Drogi, tym w Polsce i tym, którzy poza granicami naszego kraju oddali na nas głosy. Jesteśmy zobowiązani i zaszczyceni. Wiemy, że to jest wielka odpowiedzialność, że każdy z tych setek tysięcy, z milionów głosów oddanych na Trzecią Drogę to jest wielka odpowiedzialność. To jest głos na to, żeby nasze hasło, z którym szliśmy do wyborów, dość kłótni do przodu, wreszcie zostało zrealizowane. To jest nasze zobowiązanie, to jest nasze przyrzeczenie. Dziękujemy wam, że tak wiele osób zaufało dzisiaj nowemu pomysłowi, inicjatywie, bez której demokracja by nie zwyciężyła. Bez Trzeciej Drogi by nie było tego zwycięstwa. Od początku to mówiliśmy. Na początku nie wszyscy wierzyli.
Dalece nie wszyscy. <laughs>
Te słowa, które wypowiedział Mahatma Gandhi, że najpierw cię pomijają, później się z ciebie śmieją, następnie z tobą walczą. Te słowa, które wypowiedział Mahatma Gandhi, że najpierw cię pomijają, później się z ciebie śmieją, następnie z tobą walczą. Na finał wygrywasz. One się sprawdziły, one się sprawdziły dla Trzeciej Drogi.
Dziękujemy wam wszystkim, bo to wy jesteście autorami tej nadziei, która wypełnia ten dzisiejszy wieczór. Słuchajcie, ja nie jestem Joanną Szczepkowską, nie mam takich kompetencji ani autorytetu, ale mogę chyba dziś już zaryzykować to, mimo że nie mamy jeszcze oficjalnych wyników, na nie cierpliwie poczekamy. Ale mogę już chyba zaryzykować to, żeby powiedzieć, że 15 października skończyły się w Polsce kłótnie i rozdawnictwo, a zaczęła się współpraca i inwestycje w naszą przyszłość.
Tak naprawdę Trzecia Droga dzisiaj nie ma swojego finału. Dzisiaj się Trzecia Droga zaczyna. Zaczyna się lepsza droga i wspólna droga dla całej Polski. Chcemy bardzo wyraźnie powtórzyć to, co mówiliśmy w całej kampanii. Każdy wyborca, każdy obywatel Rzeczpospolitej. Zakończyły się wybory i każdy wyborca i każdy obywatel od jutra będzie tak samo zaopiekowany, tak samo ważny i o wszystkich będziemy dbać. To jest nasza obietnica, to jest nasze przyrzeczenie. Odbudujemy wspólnotę, uczynimy Polskę najsilniejszym państwem w Europie, ściągniemy środki z Unii Europejskiej, zbudujemy siłę polskiej gospodarki, bierzemy odpowiedzialność za Polskę!